Witam, to nowy serial Niesforny Sąsiad. Przygody kotki psotki, Niesforny Sąsiad, odcinek drugi. Oglądajcie. O, ja cię! Co za babsko! Rozwaliła mi wszystko. Wszystko, dosłownie wszystko. Nawet moje słuchawki. O ja cię, co ja teraz zrobię? Muszę wszystko to poukładać. Wszystko. Jak można być takim egoistą? Jeszcze chciała pożyczyć moje słuchawki. Niedoczekanie. Jak ona mogła to zrobić? Jeszcze zjadła mi ciasto. No muszę upiec nowe. Czemu mi to zrobiło? Taki bałagan. Nie no, nie będę płakać. Jestem twarda. Teraz jej pokażę, jak tutaj do mnie wejdzie. To jej pokażę, że się ze mną nie zadziera. No. Już lepiej. Ach, idę się zdrzemnąć, bo to tak strasznie mnie zmęczyło. Przerwała mi drzemkę. 10 minut potem. No, mam nadzieję, że to nie jest to niesforne babsko. No idę, idę. Oj, ja cię jak kukaraczę, może jeszcze niech mi tutaj zagra. Tak, to tam. Twoja miła sąsiadka, otworzysz. Chcę ciebie przeprosić. O, może coś się zmieniło. Cześć, przyszłam ciebie przeprosić. Mogę wejść? Dzięki. No, przyszłam ciebie za to przeprosić, że ci tak, że nie wzięłam, nie pożyczyłam tych słuchawek. No ja je tylko wezmę, już idę. No już nie będę. No o, tego może jeszcze nie widziałam. No ale no, jeszcze tego pewnie nie widziałam. Nie! Nie będziesz tak robić. Co? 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 Nie znam takiego wyrazu. Ja idę z moimi nowymi słuchaweczkami. Co? Twoimi? To są moje słuchawki. No. Ktoś tutaj pokazuje pazurki? Tak, a żebyś wiedziała. I nawet więcej. Wypadł z mojego domu. Wypadł, mówię ci.
Na, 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 a słuchawki no sobie wezmę, buziaczki. Co? Jaka debilka. Nie mogę w to uwierzyć, że ja mam takich sąsiadów. O jacie. Muszę to wszystko teraz znowu układać. Następnym razem jej powiem, wypieprzaj stąd, wypieprzaj. A potem jej powiem, z buta harcerko. No, ja cię tak się wkurzyłam, że muszę coś obejrzeć.